Czy uczciwy biznes jest możliwy? Myślę, że to jest ciekawe pytanie. Wielu ludzi mówi przecież, że pierwszy milion trzeba ukraść, więc czy uczciwy biznes jest możliwy w dzisiejszych czasach? Rozmawiając z bardzo wieloma ludźmi, takimi, którzy mówią, że są osobami wierzącymi, chodzą do kościoła, a przystępują do sakramentów świętych, ale jak z nimi rozmawiam, to czuję się często jak wyjęty z komedii Moliera Mieszczanin szlachcicem. Tam główny bohater, pan Jardin, nie wiedział, że mówi prozą. A ja mam wrażenie, że moi rozmówcy nie wiedzą, że mówią zupełnie niezgodnie z tym, co mówią, że wyznają. Mówiąc delikatnie. No bo, no właśnie, pierwszy milion trzeba ukraść. Organizują szkolenia z metod wywierania wpływu, czyli manipulacji innymi ludźmi. Starają się unikać podatków, nie wypisują faktur. Słyszałem, że w centrum podłódzkim handlowym było tak, że na przykład firmy całkiem spore, po dwie, trzy faktury wystawiały. Jak zaczęły się kontrole, to nagle było ich ponad trzysta. No właśnie, czy uczciwy biznes jest możliwy? Albo tak, wiemy, że nasza konkurencja niezbyt etycznie postępując, zdobywa nad nami przewagę. I teraz co z tym zrobić? Następne pytanie. Zwalniać pracowników, czy płacić ZUS, czy inne podatki? Wiele, wielu przedsiębiorców zderza się z takimi pytaniami, z takimi no, moralnymi pyta- pytaniami, czy etycznymi, natury etycznej i, i nie wie, gdzie uzyskać pomoc. Stąd ten pomysł na taką konferencję. Czy uczciwy biznes jest możliwy? Zapraszam wszystkich przedsiębiorców, menedżerów, ludzi przedsiębiorczych albo tych, którzy myślą o tym, żeby zostać przedsiębiorcami, do Łodzi trzydziestego pierwszego października w, odbędzie się nasza konferencja w głównej auli Wyższego Seminarium Duchownego w Łodzi. Zapraszam.